Nauczono w nauczylinach żyć życiwnie. Nie edukowano śmierci wienką do końca pola, do kończylinki wiążącej początkliwości z brakiniami koniec pola walki o przetrwanie. Nauczano, nauczano do syta, do przesytu węża w rajach. Edukowano, edukowano edukrajami, redukcjami, harmoniką sfer niebiańskich. Dwie belki na pagon życia i wietrze wiej do zmartwychwstania, do pustych grobów w niedzielę, do Wielkiego Tygodnia Cudów. W drodze do Emaus można dowiedzieć się wszystkiego o tym, co się tu stało. Gdyby komuś zabrakło wiary w kłamliw kłamstwa.